Witaj na kanale Narcyzm i Psychopatia z Autentycznym. To kanał o toksycznych, zaburzonych, narcystycznych osobach. Jesteś tu, by zdobyć bezcenną wiedzę, zastosować ją w praktyce i zmienić swoje życie na lepsze. Jesteś tu, by w porę wykryć zagrożenia i zakończyć wyniszczające relacje. Umów się na konsultację. Napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij. Czemu narcyz niszczy związek? Starasz się iść do przodu. Starasz się ulepszyć swój związek. Chcesz, by był jakiś progres, ale narcyz naciska w drugą stronę. Idzie w przeciwnym kierunku. Zawsze znajduje jakiś problem. Zawsze sabotuje swój związek. Dlaczego? Powód jest bardzo prosty. Narcyz nie chce związku. To ty chcesz związku, a on chce czegoś zupełnie innego. Narcyz nie chce się angażować, nie chce się poświęcać, nie chce mieć żadnych zobowiązań wobec ciebie. Narcyz nie chce być z nikim na wyłączność. Nie chce poważnie w ciebie zainwestować. A nawet gdy masz wątpliwości, nawet gdy twierdzisz, że to były poważne inwestycje, to zobacz, jak łatwo i szybko może zniknąć. I zadaj sobie to pytanie raz jeszcze. Narcyz nie chce w żaden sposób ograniczać swojej wolności i absolutnie nic, żadna przysięga, żadna obrączka, żaden ślub, nic go w tym nie ograniczy. Jedyne, czego chce narcyz, to sytuacji, w której wszystko mu odpowiada, w której może robić wszystko, na co ma ochotę, wtedy, kiedy ma na to ochotę. A taka sytuacja oznacza, że to nie będzie nic uczciwego. Taki związek będzie pasożytniczy, nierówny. To ty będziesz więcej dawać, a nieraz nawet ty będziesz wszystko dawać, a on tylko będzie brać i żądać coraz to więcej.
Brak zobowiązań to coś, co wyróżnia związki z narcyzem. Może ci się wydawać, że przecież ma wiele zobowiązań. Ma dom, rodzinę, ciebie, dzieci, ale dla niego to nie jest żadne zobowiązanie. Nie przeszkadza mu to, by zniknąć, kiedy tylko chce, na ile tylko chce. Narcyz nie jest za nic odpowiedzialny. Robi wszystko, by tej odpowiedzialności uniknąć, by się jej pozbyć, by jej nie dostrzegać. Narcyz nie pozwoli ci na kontrolę, nie pozwoli się ograniczać, nie pozwoli ci na pociągnięcie go do odpowiedzialności. Narcyz tak naprawdę udaje, że chce jakiegoś związku, że chce jakiejś relacji. Otrzymujesz iluzję, otrzymujesz bilet w wirtualnej rzeczywistości. Jesteś bombardowany miłością, jesteś okłamywany, jesteś zasypywany obietnicami, które nigdy się nie spełniają, ale trzymasz się ich kurczowo, czekasz, aż się spełnią i mijają nieraz długie miesiące, a nawet lata i nic się nie zmienia. Narcyz okłamywał cię co do swojej przeszłości, co do swojej rodziny, co do swoich partnerów. Słyszałeś, jacy to byli najgorsi, chorzy psychicznie, wariaci. Skrzywdzili go, oszukali, okradli, zdradzili. Narcyz powie ci wszystko, co tylko chcesz usłyszeć. Powie ci to, w co jesteś skłonny uwierzyć i dokładnie w to uwierzysz. Narcyz mówi to wszystko, by cię pozyskać, by cię złapać na przynętę, by zagwarantować sobie prawo do wykorzystywania cię przez pewną ilość czasu. Narcyz zaszczepił ci w twoim umyśle pewną wizję, pewną iluzję, pewne marzenia i oczekiwania.
Sprzedał ci fantazję, w którą uwierzyłeś. Sprzedał ci sen, który miał się spełnić. Z tym drobnym wyjątkiem, że narcyz wiedział, że nie zamierza go zrealizować. Ale ty w to uwierzyłeś. Narcyz niszczy swoje związki, ponieważ obawia się zranienia. Obawia się, że to ty zranisz go pierwszy. Często jest tak, że już to zrobiłeś, a nawet o tym nie wiesz, a narcyz ci o tym nie powie. Narcyz nie chce związku, nie chce poświęcenia, nie chce przywiązania. Nie jest w stanie wytworzyć więzi z drugim człowiekiem. Nie chce być na wyłączność. Nie chce ci się oddać w całości. Nie chce się otworzyć. Nie potrafi się otworzyć. Obawia się, że gdyby to zrobił, to coś by go zraniło. To ty byś go zranił. Woli tego nie robić. Zamknął się na wszystko, jak był dzieckiem. I tak już pozostało. Raz został zraniony i stwierdził, że nigdy więcej na to nie pozwoli. Narcyz obawia się odrzucenia, obawia się porzucenia, dlatego robi to pierwszy. Narcyz obawia się odmowy, słowa nie. Zamknął się na świat zewnętrzny. Zdecydował, że nikomu już nie da się zranić. Zamknął się na prawdziwą miłość. Nie jest w stanie się z nikim połączyć, nawet w trakcie seksu. Narcyz tylko odgrywa kogoś pewnego siebie, kogoś twardego, kogoś wyjątkowego. Tak naprawdę to bardzo słaba, wystraszona istota, która doskonale się kamufluje. Narcyz wie, jak ukrywać swoje słabości, by pokazać się światu z zupełnie innej strony.
Gdyby narcyz się otworzył, gdyby był podatny na zranienie, gdyby był prawdziwy, to wielokrotnie zwiększyłby prawdopodobieństwo porażki, naraziłby się na większe niebezpieczeństwo. Mógłby przegrać, mógłby się rozczarować, mógłby się zawieść, a tak nie ma problemu, bo nie miał żadnych oczekiwań. Wchodzi w każdą relację bez oczekiwań. Zaczynają się problemy z komunikacją. Przestaje być taki jak kiedyś. Przestaje się angażować. Przestaje być dostępny i znika coraz częściej. Pokazuje swój fałszywy charakter. Odgrywa rolę. Widzisz jego maskę, ale narcyz jest kimś zupełnie innym. Nie ma problemu z tym, żeby grać kogoś innego i być kimś innym. Jest zupełnie odklejony od swojej maski. Dlatego też z taką łatwością może cię porzucić, może cię źle traktować, może cię karać ciszą, może zwyczajnie zniknąć bez słowa i cię zablokować, bo dla narcyza nigdy nie było zaangażowania. Miałeś do czynienia z fikcyjnym charakterem, który stworzył dla własnej ochrony, dla ochrony przed prawdziwym światem, dla ochrony przed zranieniem. Narcyz tworzy fikcyjny charakter, by oszukiwać ludzi, by mieć nad nimi władzę, by mieć nad nimi kontrolę, by mieć nad nimi przewagę. Fikcyjny charakter sprawia, że narcyz znacząco obniża ryzyko, że ktoś może go zranić. Narcyz potrzebuje nowych zabawek, tak jak dziecko, bo mentalnie to kilkuletnie dziecko. To nieważne, że w domu ma masę zabawek, ale właśnie jesteście w sklepie i zauważył nową. I bez tej nowej zabawki nigdzie się nie ruszy, dopóki jej nie dostanie, dopóki jej nie zdobędzie.
dopóki mu jej nie kupisz. Narcyz jest ciągle rozkojarzony myślami, że tam za rogiem czai się coś lepszego, że po drugiej stronie ulicy trawa jest bardziej zielona niż na miejscu. Narcyz zawsze chce więcej i więcej. Chce ciągle lepsze, nowsze, bo nowsze to lepsze. Oto jego logika rozumowania. Nigdy nie będzie w stanie docenić tego, co ma, bo za rogiem zawsze będzie lepsze, zawsze będzie nowsze. I narcyz zawsze poleci sprawdzić, co jest za rogiem. Zawsze poleci sprawdzić, co jest po drugiej stronie ulicy i wyda mu się to lepsze. Związki z narcyzem to transakcja, to układ, a narcyz zawsze szuka lepszego układu, szuka lepszej transakcji, szuka większej transakcji. Zawsze szuka tej nowej zabawki, która świeci się z daleka. Upatrzył ją już sobie i musi ją mieć. Narcyz jest w środku pusty. Jest dziurawy. Ma ciągłe uczucie, pragnienie, którego nic nie może zaspokoić. Narcyz obawia się pomyłek. Obawia się, że jak zostanie w obecnym związku, to coś go ominie. Ominie go coś lepszego. I ta myśl nie daje mu spokoju. Musi iść sprawdzić, czy nic go nie ominęło. Nawet gdy to, co później ma, okazuje się czymś gorszym. To uważa przecież, że zawsze może wrócić i nic nie straci, nawet jakbyś miał do niego wracać po tysiąc razy. Narcyz jest uprawniony do tego, by porzucać cię tyle razy, ile chce i wracać tyle razy, ile chce, a ty według niego za każdym razem będziesz go przyjmować z otwartymi ramionami. Będziesz na niego czekać tyle, ile ci każe.
Narcyz uważa, że jest wyjątkowy i niepowtarzalny, przez co to oczywiste, że będziesz na niego czekać. Uważa, że nie znajdziesz nikogo lepszego. Jest najlepszy, dlatego zawsze go przyjmiesz z powrotem. Narcyz uważa, że należy mu się specjalne traktowanie, że należą mu się określone korzyści i przywileje. Uważa, że zasługuje na najlepsze, że należy mu się wszystko, co najlepsze. Narcyz może być z tobą, ale zawsze będzie myślał o tym, że może mieć coś lepszego, że może z kim innym byłoby mu lepiej. Narcyz uważa, że nie jesteś najlepszy. Nie możesz być najlepszy. Zawsze jest coś lepszego. Zawsze jest ktoś lepszy. I to dotyczy każdego bez wyjątku. Problem jednak leży w tym, że narcyz nigdy nie odnajdzie spokoju. Nigdy nie zaspokoi się jedną osobą. Normalne osoby znajdą szczęście i spokój w normalnie rozwijającym się związku. A z narcyzem to po prostu niemożliwe. Narcyz nigdy tego nie doceni. Jest niewdzięczny, nie docenia tego, co ma. Ma urojenia, że należy mu się coś lepszego. Narcyz ma wiele urojeń. Nie żyje w realnym świecie. Żyje w świecie urojeń. Żyje w świecie fantazji. Żyje w swojej bańce, która nie ma nic wspólnego z rzeczywistością. Gdy starasz się mu wytłumaczyć rzeczywistość, to czuje, że jest atakowany. Uważa, że się mylisz. Jego świat wygląda inaczej i próbując mu to wytłumaczyć, po prostu polegniesz. Dla niego białe jest czarne, a czarne jest białe. Narcyz ciągle myśli o możliwościach. Myśli, że może mieć więcej niż ty mu jesteś w stanie zapewnić. Myśli, dlaczego miałby zostać z tobą, skoro coś może go ominąć. Dlatego wizja związku na wyłączność, dlatego zaangażowanie jest po prostu niemożliwe.
Narcyz nie chce ograniczać się do jednej osoby. Im bardziej się do niego zbliżasz, im bardziej się angażujesz, tym bardziej on zaczyna się oddalać. Zaczyna się to wszystko psuć i sypać. Dla narcyza to nienaturalne, to niekomfortowe. Narcyz nie czuje się wygodnie w takiej sytuacji. To nie jego świat. Narcyz się przed tym broni. Ucieka od tego jak najdalej. Nie chce zaangażowania. Może to tylko udawać. Narcyz nie chce żadnych ograniczeń. Nie chce ograniczenia jego wolności. To dla niego zagrożenie. Narcyz widzi związek jako zagrożenie dla wolności. On chce pozostać na wolności, więc nigdy nie zgodzi się na ubezwłasnowolnienie, na zamknięcie w więzieniu, w klatce. Dla niego związek to przetrzymywanie w niewoli. Narcyz nie chce z nikim utknąć na stałe. Narcyz ma nieustanną potrzebę nowych rzeczy, nowych doświadczeń. Ma potrzebę na nowe paliwo, na różne, nieraz całkowicie odmienne wrażenia. Jest od tego uzależniony. Niezależnie jakbyś nie kochał narcyza i ile byś mu nie dał, to nigdy nie wystarczy. On nie chce być na uwięzi, a tak postrzega każdy związek. Dla narcyza najważniejsza jest wolność. Dla niego ważniejsze są jego potrzeby i pragnienia. Ważniejsze są od jakiegokolwiek związku. Dla narcyza oddanie, poświęcenie, zaangażowanie, wyłączność to same negatywne rzeczy. Czemu miałby rezygnować ze swojej wolności, ze swoich pragnień, ze swoich potrzeb? Czemu miałby ci pozwolić, żebyś go tego pozbawiał? Narcyz chce wyjść czy wyjechać wtedy, kiedy chce, często pod wpływem impulsu. Chce się z kimś spotkać, chce poznawać nowe osoby, nie chce mieć żadnych ograniczeń.
Nie chce się tłumaczyć, nie chce się usprawiedliwiać, nie chce mieć żadnych warunków, nie chce przestrzegać żadnych zasad, nie chce być prawdomówny. Możesz od niego usłyszeć, że jest zupełnie inaczej, ale to będą tylko puste słowa. Możesz usłyszeć, że będzie lojalny, że nigdy cię nie zdradzi, że nigdy cię nie zostawi, że nikogo takiego nigdy nie spotkał, nikogo tak nigdy nie pokochał, ale to wszystko nic nie warte słowa. Narcyz nigdy nie odda swojej wolności nikomu. Nie chce być odpowiedzialny, obawia się odpowiedzialności, dlatego za wszelką cenę będzie jej unikać. Odpowiedzialność to ciężar, to brzemię, którego narcyz będzie unikać. Narcyz nie chce mieć żadnych obowiązków. Ciężko je znosi i chce je przenieść na ciebie. Narcyz nie widzi nic złego w tym, by robić coś, co sprawia mu przyjemność, nawet jeśli to jest złe. Gdy narcyz słyszy miłe słowa, komplementy, to uważa, że ktoś robi dla niego coś dobrego. Nie uwzględnia wtedy ciebie. Jesteś na marginesie. Narcyz będzie z taką osobą flirtować, będzie się spotykać i umawiać za twoimi plecami. Priorytetem narcyza jest to, czego on chce w danej chwili. Nie chce mieć żadnych ograniczeń, nie chce mieć żadnych zobowiązań. Narcyz chce robić, co tylko mu przyjdzie do głowy w dowolnym momencie. Gdy starasz się najlepiej jak możesz, gdy chcesz, by związek podążał we właściwym kierunku, to narcyz będzie cię spowalniał. Nie będzie chciał ci dać tego, co ty chcesz. Będzie się źle zachowywać. Będzie sprawiać wrażenie, że to nie idzie w dobrym kierunku, że ty jesteś temu winien. Narcyz chce, byś myślał, że stoisz w miejscu. On nie chce iść z tobą nigdzie do przodu.
Narcyz chce, byś myślał, że na niego nie zasługujesz, że jest od ciebie lepszy, że może robić, co tylko zechce. Więc będziesz obniżać swoje standardy i zmniejszać oczekiwania. Narcyz nie chce być odpowiedzialny, nie chce ograniczać sobie prawa do zabawy, nie chce ograniczać swojej wolności, nie ma żadnych zasad etycznych i moralnych. Narcyz nie chce być kontrolowany przez innych. Dlatego związek z zaangażowaniem, z oddaniem, z poświęceniem nie jest możliwy. Narcyz powie ci wszystko, co chcesz usłyszeć, że jest oddany, że nigdy nie był bardziej zaangażowany. Usłyszysz, że zgadza się ze wszystkim, co mówisz. Jest najbardziej lojalny we wszechświecie. Nigdy nawet nie przeszło mu przez myśl, żeby cię zdradzić. To wszystko puste słowa. To patologiczny kłamca. Mówi ci to, żeby zatrzymać cię jak najdłużej. Mówi ci to, by utrzymać kontrolę. Mówi ci to, by tobie przez myśl nie przeszła zdrada, by tobie przez myśl nie przeszedł nawet flirt z inną osobą. Ale narcyz to wszystko będzie robił. Nie odmówi sobie tych przyjemności. To nic innego jak podwójne standardy, czyli podstawa chorego związku z narcyzem. Potrafi być bardzo przekonywujący, ale za twoimi plecami będą działy się rzeczy zupełnie odwrotne od tego, co usłyszałeś. Gdy widzisz, że związek z narcyzem nie posuwa się do przodu, gdy masz wrażenie, że bardziej się cofasz, że robisz dwa kroki do tyłu, a jeden do przodu, to już poważny sygnał ostrzegawczy. Narcyz już kogoś ma. Już pozyskuje kolejne źródło zasilania. Już cię z kimś zdradza, ale nigdy się do tego nie przyzna. Zawsze usłyszysz tylko to, co chciałbyś usłyszeć. Byś dalej był dla niego doskonałym źródłem zasilania. Byś dalej zapewniał mu wszelkie korzyści, by mógł upiec dwie pieczenie na jednym ogniu.
by mógł zjeść ciastko i mieć ciastko. Niestety, będąc z narcyzem, po prostu marnujesz swój czas, licząc na to, że coś się zmieni. Oddalasz w czasie to, co nieuniknione. Każdy związek narcyza czeka nieunikniony koniec. Utrata kogoś, kto cię nie docenia, kto cię nie szanuje, to tak naprawdę zysk, a nie strata. Umów się na konsultację. Napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Polub, kliknij proszę przycisk kciuk w górę. Pomoże to innym ofiarom narcyza tutaj dotrzeć. Skomentuj, podziel się swoimi doświadczeniami i przemyśleniami z innymi. Subskrybuj, kliknij dzwonek, żeby upewnić się, że otrzymasz wszystkie powiadomienia o nowych nagraniach. Udostępnij. Naszym wspólnym celem jest zwiększanie świadomości w społeczeństwie i pomoc ofiarom psychopatów. Dziękuję i do usłyszenia wkrótce.